Wersja polska, Kanał Plus. Tekst Marek Dudka. Czytał Tomasz Knapik.
Zwyciężysz. Nie masz się co zastanawiać. Wystarczy usiąść przed telewizorem i włączyć Canal Plus. W lutym Meg Ryan, Alec Baldwin w komedii.
Did you try one?
Nothing to lose.
Tak, komedii Preludium Miłości. Ponownie Alec Baldwin z Demi Moore w sądowym thrillerze. Pod presją. Kultowy film braci Coen. Nowa twarz kryminału. Fargo.
I got the money.
Is this a fucking joke here?
They eat the father. Hugh Grant w Opałach. Robin Williams jako szalony ginekolog. Komediowe powikłania pewnej ciąży. Yes! Dziewięć miesięcy. Mel Gibson jako waleczne serce Braveheart w filmie pod tym samym tytułem. Epicka, obsypana Oscarami klasyka współczesnego kina w lutym w Canal Plus.
A czy masz jakiegoś swojego idola?
Bezkrytycznie, absolutnie wielbię Korę.
Zawsze Marlon Brando.
Marlon Brando?
Tak, tak. <laughs> Jestem chyba na dobrej drodze.
W jednym sensie jakimś do, takim dosłownym i do końca chyba nie mam.
Taką postacią y, najbardziej zbliżoną do ideału jest, jest mój ojciec.
Jest nią Shirley Horn. To jest taka jazzowa wokalistka i pianistka.
Zobaczyłem takiego młodego gościa, który zaczynał w Formule jeden, Ayrton Senna, i od razu po oczach, po pierwszym spojrzeniu zacząłem, o kurczę, ten facet będzie naprawdę tak jeździł jak nikt.
Kim jest idol? Czy idol to tylko czczona ułda? Oglądaj Oko Cyklonu w sobotę siódmego lutego o godzinie czternastej trzydzieści w odkodowanym paśmie Canal Plus.
Spadki bywają różne. Ten, który otrzymał,
Doktor Frankenstein.
Hello. Werewolf.
Werewolf?
przyprawia o drżenie.
There.
Groza
I am Frau Blucher.
Blucher!
i śmiech.
I look! It's alive!
Yes! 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 Are you all right?
Yes.
Klasyczna komedia Mela Brooksa. Pastisz znanych filmów grozy.
Film tylko dla dorosłych.